Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj gramy w American Truck Simulator. Yy, prezentującym jest Szymon
SzyGo.
Krzygo.
Cześć, witajcie ziomeczki, ja jestem SzyGo i dzisiaj będę dla Kreksa kierować, co?
Kolejny raz jak ci psuję przywitanie. Kolejny raz jak ci psuję przywitanie.
Dokładnie. Ale cóż, ja na to nie zważam i ruszamy w drogę po Ameryce.
W Ameryce się mówi.
Ej, przepięknie, nie?
W Ameryce.
Po, y, poza odcinkami na razie nie jeżdżę, bo tutaj jest maratonik i Kreks miał y, bardzo fajny maraton pytań. Y, więc Kreks.
Zaraz, zaraz znowu coś wymyślę. Co myślisz o grze League of Legends?
Aha.
Wtedy, a teraz.
A wtedy to kiedy?
A, bo ty nie grałeś wtedy. No to
Nie, grałem wtedy, jak była ta y, przed tym, wiesz.
przed, infe-, przed, jeszcze przed infer-, interfejsem i przed zmianą wyglądu wieży?
Tak. Tak.
No to możemy pogadać.
No, była to... Y, teraz mi się wszystko bardziej podoba. Znaczy może y, sam nie grałem, o, y, tylko widziałem na YouTubie.
Mhm. I co myślisz wtedy? Czy co to było wtedy?
Horror.
Hmm.
<laughs> O.
E, dobrze, a bardziej dokładnie jakoś, nie wiem, opis?
Nie wiem, nie podobało mi się tam. Dlatego przestałem też gdzieś na około dwa miesiące grać w Lola. Dlatego teraz powinienem mieć, nie wiem, który level. Szósty, piąty.
Trzynasty chyba. Trzynasty masz.
No mam, ale wiesz, bo gdybym grał o, po mojej przerwie bym zaczął, co nie? To bym miał szósty albo piąty max.
Hmm.
Miło, nie?
Ale jakbyś, jakbyś był bez tej przerwy, to chyba byś miał...
Nie, teraz bym dużo lepiej grał.
Yy, to chyba, to chy-, ja, ja i ty byśmy mieli trzydziesty już na stówę.
No, gdyby my grali na przerwie. Dlatego może i też ja jestem teraz taki słaby. Bo miałem tą przerwę. Bardzo ładnia, ładna chłodnia. Co mi się dzieje dzisiaj z tym językiem, to ja nie wiem. Masakra. Mm, powiem tak. Mm, Okej. A nie patrzę, bo wiem, że y, zajechałem mu.
Dobra, y, kolejne pytanie z serii dawniej y, wizy dziś. Ja.
Mm, versus dziś.
Versus dziś.
No to co myślisz o filmach? Filmach.
U, to jest temat, ale o filmach dawniej, y, które były takie aż czarno-białe, czy takie dawniej, nie bardzo dawniej?
Obojętne. No, wiesz, do, naszy, do początku na, na, naszych czasów z oglądania filmów.
Czyli za... Aha, czyli <laughs> dla mnie stosunkowo niedawno, ale <laughs> wiem, rozumiem.
Ale nie, wiesz, kiedy na, nasze czasy były, nie? Takie bardziej
Nasz.
nasze. No kumasz, o co chodzi.
<laughs> E, więc tak, ja sądzę, że y, teraz y, trochę te, niektóre produkcje chociaż są zbyt oczywiste.
Moim zdaniem fabuła się teraz popsuła. Wtedy to umieli zrobić coś. Och, a teraz to
Tak. No właśnie mi o to chodzi, że teraz jest zbyt przewidywalne.
po prostu zbyt zrobili to, chcieli zbyt za przedobrzyć, a po prostu to zwalili, jak to nie, jak nie wiem co.
Y, ale nie możesz powiedzieć, że wszystkie produkcje są takie słabe.
Nie no, ale większość, bo jednak są, no są, Gwiezdne Wojny tak, tak, znaczy naszym zdaniem, dla innych mogłaby to być fabuła z kawałka kartonu i splecona na rynnie, nie?
Gwiezdne Wojny były fajne.
No ale dobra.
Wiesz, do ilu mam ograniczenie?
Do ilu?
Do osiemdziesięciu mil. Dobra, więc dobra, oderwałem cię, mów. Kontynuuj, bo ci tak źle.
Nie, ja, ja, nic, ja już nic nie chciałem powiedzieć, myślałem, że ty coś.
Y, a dzisiaj mamy taką fabułę, <clears throat> z którym, którą powinniśmy...
Co?
O, kontrola wagi jest, wiesz?
No ale co ty mówiłeś, bo się tak...
Teraz mamy taką fabułę, którą powinniśmy brać z przymrużeniem oka.
No, nie jest to na czasem najgorsza, ale w większości produkcji jest to na... O, no... Nie można powiedzieć, że dobra, bo jednak trochę ją bardzo popsuli, także no.
No, trochę bardzo. Fajnie. Więc widzieliście w tym odcinku już, jak dotrwaliście do tej minuty, to widzieliście, co to znaczy zatrzymywanie na wagach. No, kontynuuj.
Nie, ja, ja już skończyłem moją myśl, także no.
Więc tak. Dawniej to takie fabuły były, że to jest głowa mała, wam powiem.
A, a seriale, seriale.
Jak się, jak się wtedy... O, seriale.
Hmm. Seriali to jeszcze mniej oglądam. Najwięcej to YouTube'a oglądam, ale okej. Okay. Więc mogę się wypowiedzieć. Hmm. Seriale, hmm, czy mi się podobają? Nie oglądam zbyt ich wiele, to... Ale jak oglądam już telewizję, to bardziej takie Automaniak, K dwa.
Czyli motorazy- motoryzacyjne.
No tak, bardziej. Seriali to tylko ostatnio mama singielkę ogląda, to raz mi się udało podejrzeć.
Ale chyba cię to nie za bardzo interesuje, szczerze.
Wcale.
Mhm.
Więc tak, może ty się bardziej możesz wypowiedzieć, bo cóż, ja nie mam zbyt dużo do gadania, o.
A o serialach wtedy? Na przykład Czterech Pancernych i Pies?
O, jak ja tu uwielbiam. Ja oglądałem wszystkie odcinki, jak leci.
A wiesz, że teraz pojawiła się odnowiona wersja, y, już nie czarno-biała? To nie będzie to samo.
No wiem, ale to już...
To już nie jest to samo.
Ale ten klimat czarno-biały, tak, to mi się podobało.
To już nie jest to samo, mówię.
No. Wtedy jak było... Yy, wiem, że jest odnowiona wersja.
Nawet w gazecie pisali, wiesz.
Ups. <laughs> yy, yy, Kreks, pamiętaj. Od siódmej minuty dwudziestu sekund. Musisz sobie to pooglądać, ok?
Spoko.
Zobaczysz, jaki tam manewr wyczyniłem. Bardzo ryzykowny. Ale ta gra jest przepiękna. Chyba to będzie moja y, na Steamie najdłuższa gra, w którą przegram godzin.
Najwięcej godzin przegrasz w tą grę. Mów- Chodziło ci o to, tak?
Tak. Tak. Jak będziemy, będziecie mieli ziomeczki y, y, dwieście odcinków z tej gry, to nawet się nie dziwcie. Albo i ponad. Bo to jest przepiękna gra. Co ja tu widzę? Tylko że po odcinku muszę sobie zmienić grafikę z ultra na średnią albo wysoką. Bo tak trochę mi się zacina.
Mhm. Ja będę sobie kupywał gra- gra- kartę graficzną.
Jaką?
Nie mam pojęcia.
Ale bardziej w GeForce'a czy...
Raczej zostanę przy GeForce.
A tego Windowsa będziesz zmieniać? Bo Kreks bardzo na...
Nie mam pojęcia. Raczej go już zostawię, jak e, ma być, bo No jednak to się nie uda, a jakoś idzie z nim. Teraz, teraz wyobraź sobie, że teraz mają podobno gry zacząć wychodzić na Windowsa, nie? U. E.
Co mają?
Gry wychodzić na dziesiątkę.
To dobrze. American Truck już jest na dziesiątkę.
No, dla... no, dlatego nie będę zmieniał, bo może się też tak stać z wieszczem, nie?
Siódemką. Że przestaną. Ale siódemka to...
No na X P K już nie wchodzą i to już wiesz. Może nie porównujmy takich starych.
Ale na... Nie, niektóre gry na X P K jeszcze wchodzą.
Ale to już bardzo, bardzo mało, bardzo.
Nie, jak dopiero przestaną wychodzą gry na y, tego. Na, na siódemkę to... No widzisz, teraz mi pokicikałeś. Na siódemkę to dopiero sobie je zmienię.
<laughs> Pokićkałem.
Nie wiem, coś dzisiaj mój polski kuleje.
Zauważyliśmy.
Wiem. A, i my te trzy odcinki, to jest trzeci odcinek i nagrywamy to tego samego dnia, więc... Dobra. Jedź, Stefan. Jedź, żółciok, jedź, gliniarzu. I ja jadę. Oh yeah. Ludzie na ulicach. Może sobie po tym kursie... Może sobie po tym kursie kupimy własną ciężarówkę. W końcu coś się będzie działo. Nie?
Mm.
E, więc tak.
Ja. Ym.
O.
A, a, a. A co myślisz o starych komputerach, o tych teraz?
Hmm. Teraz bez, bez porównania. E, może niektóre systemy e, są, nie ukrywajmy się, słabe.
Dobra, a, bo to jest dość nudny temat. Coś innego.
No.
A co myślisz na przykład o mentalności ludzi wtedy, jak my byliśmy jeszcze dość mali, a teraz? Dzieci w naszym wieku na przykład.
O, teraz jakbyś widział, jakbyś chodził do mojej szkoły i na przykład, nie wiem, ja dwa razy dziennie widzę pierwszaki,
No, no i co, co z nimi jest? Co z tymi pierwszakami?
nie wiem, jakoś y, wyglądają nie tak jak my kiedyś. Czyli wiesz, jakieś koszulki y, z tym, z bentenem, tylko teraz jak widzę dzieci, to albo y, Ale chodzi o ubranie czy o mentalność, bo wiesz...
Mentalność, ubranie, wszystko ogólnie.
Aha. Czyli myślę, że nasze pokolenie było ciupkę lepsze.
To się coraz e, szybciej zmienia, nie? Na przykład wtedy, żeby, żeby ktoś z nas przeklnął, to to tu, o, kurde, przeklnąłeś, nie? Takie wiesz. A teraz to tutaj dzieci po prostu klną od takiego małego wieku.
No. To jest normalka.
No to wiesz, jednak to jest wow.
Dobra. Biorę kredyt i kupuję ciężarówkę. Kenwortha? Czy ja chcę Kenwortha? O, to jest pytanie. Dobra, zobaczymy. Kenwortha i najwyżej jak mi się nie będzie podobać,
Czyli ogólnie uważasz, że wtedy dzieci były lepsze.
no wtedy, teraz to jak słyszę czasami, to przeklin, przeklinają dużo. I to nie tak dużo, że ja sobie powiedziałem, że dużo, tylko naprawdę dużo.
Mhm. Aha, aha, aha. Czyli po prostu te dzieci teraz y, są za bardzo, za bardzo, ale to za bardzo te porąbane.
A, można tak powiedzieć. Nie może tak dosłownie porąbane, ale jednak coś w naszych czasach było, wiesz.
Więcej kultury.
No, powiem tak. Szczerze muszę się wstrzymać trochę z kredytem, bo jeszcze mamy za mało pieniążków. Dobra, e, teraz rynek. Teraz ogólnie e, mi się bardziej podoba, znaczy, a może teraz e, przejdźmy z tematu o dzieciach do nas, o. Kiedyś e, my, czyli nie wiem, nasi rodzice, jak ci opowiadali, jak było w szkołach, a my. Co o tym sądzisz?
Wow.
To, żem cię wbił w podłogę, nie?
No to jest akurat ciekawy temat. Ale nie wiem co, nie wiem jak się na temat tego wypowiedzieć szczerze. Nie mam pojęcia.
Nie wiem, moim zdaniem jak nasi rodzice, yy, wiesz, w szkołach byli.
Ka- wiesz, z każdym, z każdym rokiem, y, z każdym nowym pokoleniem to się robi coraz gorsze.
Nie.
Ale nie, zobacz, nie? Z każdym rokiem, pokoleniem ogólnie
No.
robimy, robią się ludzie coraz gorsi.
A czy może nie gorsi w znaczeniu, że nie wiem, yy, bo niektórzy naprawdę yy, pierwszaki to czasami, yy, wiem, tak trochę głupio brzmi, mogą zaskoczyć, o.
Mm.
Wiesz, że niby taki pierwszaczek, a niektórzy naprawdę pierwszaki nie są bez y, mózgu. O, powiem tak.
Ale jednak w naszych czasach to trzeba było mieć, się umieć zachowywać, a nie, a nie to, co jest teraz, moim zdaniem.
O, gdybyś y, pani od angielskiego kazała nam sprzątać po pierwszakach. No kto to widział? Miło, nie?
Bardzo. A dlaczego niby?
No bo tak.
Jak to, bo tak?
Bo tak.
Tak po prostu.
No tak po prostu. My sobie chodzimy z kolegą na przerwie, z Kacprem, którego pozdrawiamy. Albo nie pozdrawiamy. <laughs> Zależy jak tam Kreks, czy go chce pozdrowić, czy nie, bo go wkurzył dzisiaj. Chcesz go pozdrowić, czy nie?
A tam, niech, niech, niech ma tą przyjemność.
No to pozdrawiamy Kacpra. I z nim sobie tak chodzimy. Pani od angielskiego, chodźcie tu na chwilę. Wiecie co? Posprzątajcie mi salę, bo tutaj pierwszaki były. Pełno papierków, paluszki, chipsy rozwalone, sok wylany. No sorry bardzo, nie przesada?
No kurde, trochę niefajnie.
No właśnie, więc ty jesteś w liceum w Belgii, więc ty już nie znasz tego problemu, bo...
Jak mówisz, że nie znasz? Też tam byłem, nie?
Ale wiesz, to wtedy my byli... W której klasie ty odeszłeś, bo sam już zapomniałem.
W trzeciej.
No to chyba ty jeszcze kojarzysz. A sprzątałeś kiedyś po pierwszakach? Jak byłeś w trzeciej klasie?
No, ta, chyba ta, ta.
To też było stare. Znaczy wtedy było lepiej.
No wtedy to to normalnie wyglądało. Znaczy, no, normalnie. Nie mogę powiedzieć, że to wyglądało normalnie, bo jednak to pierwszaki, ale nie najgorzej.
A teraz to była masakra. Ja się... Ja niektórych rzeczy to bolałem, yy, yy, bałem się dotknąć.
Bałem się dotknąć.
No, no, bo po prostu to, to trochę straszne, nie? Tam jakiś sok słodki wylany, który się lepi jak... Nie wiem. Mam paliwo w ogóle? Nie mam, to spoko. Yy,
A, to easy.
no, yy, więc tak, teraz to czasami się boję, nie? To jest takie... Co cię nie zabije, to się...
Boję się o życie.
<laughs> Nie, bo to jest... Yy...
Yy, widziałeś kiedyś galaretkę?
Widziałem kiedyś galaretkę.
Galaretkę?
Tak.
Widziałeś kiedyś?
Tak.
Co?
Tak.
No to takie coś było tam, wiesz, położone, normalnie straszne, nie?
Skąd się wzięła galaretka tam?
Szczerze też się zastanawiam.
Zastanawiałem chyba.
Zastanawiałem, no. Ale wiesz, a my, żeby nam baga- bałaganić, nie?
Ja nie.
Tobie się tam...
Za, za bałaganienie to co, co my musieliśmy zrobić, robić.
No. Przecież nie mogliśmy się odzywać do końca lekcji za bałaganienie.
No, wiesz.
A jak było?
Mm. Było jak było. Wiesz co, wiesz, co jest teraz najgorsze?
Wiktor był grzeczny jak aniołek? Co?
czterdziesta, czterdziesta ósma minuta w lolu, a zgadnij, jak zginiesz, to ile musisz czekać na respawn?
Nie wiem.
Minutę.
O kurde, to długo. No zaraz dwudziesta minuta. Czyli dzisiaj już my nagrali godzinę dwadzieścia.
A ma być godzina po trzydzieści.
No, bo już chyba czwartego odcinka dzisiaj nie nagram. Za bardzo mi się pląta język. O, już mam dość gadania. Może sobie pojeżdżę jeszcze coś poza odcinkami, żeby odkryć yy, trochę, żeby wam pokazać, a nie tylko, wiecie, takie krótkie dystanse, co to jest czterysta mil. No trochę to jest. Ale tutaj y, zmienili skalowanie mapy. To nie jest tak jak w E T S-ie jeden do dziewiętnastu, tylko tutaj jest jeden do trzydziestu pięciu, więc ta mapa jest jeszcze jest mniejsza, ale to dlatego tylko, żeby... Ale fajna droga. Yy, żeby wszystkie stany się zmieściły moim zdaniem, które będą w D L C. Ja akurat będę miał dwa pierwsze D L C za darmo, bo kupiłem grę na Allegro. Badumc. Yy, ale okej. <laughs> Wracając do powagi. Yy, a może yy, zmieńmy temat.
Dlaczego nie?
Yy, co sądzisz o yy, banalnych hasłach jak swoje imię?
Sam, sam kiedyś tego używałem.
Ja teraz nie używam hasła swojego imienia.
No ja też nie.
Bo to jest zbyt banalne hasło, tak?
Każdy może po prostu sobie, wiesz, nie?
No.
Albo ników w jakiejś grze, nie wiem. Wymyśl sobie. Pan Marchewka jeden sześć, nie? Yy, to wiesz. Ktoś sobie bierze hasło Pan Marchewka jeden sześć. To jest już kompletny idiotyzm.
Kiedyś to były nazwy. Y, marcheweczka jeden sześć, a nie kurde. <laughs>
A ja miałem jaką nazwę? Szymon Kol dwanaście.
I, I narzeka na te inne.
Co?
I narzeka na te inne.
No. <laughs> Ale ja miałem swoje imię w nazwie, nie? <laughs> Ale nie miałem takiego hasła, miałem tylko takie, e, to, nazwę. Hasła mam kompletnie inne niż imię. Niż imiona.
No, ja, ja, ja znam, ja znam.
Nie, ty znasz y, tylko jedno, do Lola.
Nie tylko do Lola, bo jest do nas wcale jeszcze i zgadując, jakbym się postarał, to mogłoby być do Steama.
Nie, do Steama mam inne.
Ty masz przecież karteczkę w domu, ja weszłem do, do ciebie, a tę karteczkę se kurde na ścianie wiesza yy, hasło yy, Steam. Yy.
Nie Steam, tylko tam był Facebook.
No to jeszcze lepiej, nie? Masz się czym chwalić, nie?
Ale jadę po pięknej drodze. Ludzie, czy wy to widzicie? Ej, a widziałeś odcinek Stu z Minecraft? Ale Stu nie kłamie, wam powiem. Mówił, że będzie Minecraft, to jest Minecraft. To jest jeden z nielicznych dużych youtuberów, który powrócił do Minecrafta. Znaczy on w sumie nigdy nie odszedł, nie?
Nie no, bo miał ta, to była przerwa raczej, a nie od, odejście, moim zdaniem.
Bo Rezi to już odszedł, Blow też. A Minecraft to jest bardzo fajna gra, tylko tak jak Stu wydobył z niej yy, wszyscy, cały potencjał.
Hmm.
Koniki, przepiękne, białe ogiery.
Ej, ja, ja już chyba czwarty raz będę grał w Lola i wygrywam, nie?
No to...
A ty się tam nagrywasz.
No ja tutaj lecę z odcinkami równo. Na ile, wiesz na ile będziemy mieli dni?
O lol.
W sumie na trzy. Czy to tak dużo?
Eee, nie dużo, ale nie mało.
Potem ty będziesz wrzucać. Ja sobie trochę odpocznę. Prawda? Czy nieprawda?
No, twój maraton ma trwać, nie?
A czy mój maraton to będzie trwał tydzień albo i dłużej?
Tylko po tym odcinku już dzisiaj nic więcej nie nagrywam, bo to już jest za bardzo mi się pląta język.
Ze mną zagrasz, nie?
Znaczy jeszcze sobie zrobię jeden kurs poza odcinkami, bo... Ale taki już bardziej luźniejszy, o.
Ale ze mną zagrasz, tak?
No jak yy, przetestuję sobie to, wiesz.
Co przetestujesz?
No ten jeden kurs jak zrobię poza odcinkiem.
A, dobra.
Ze dwu na odcinku, epicko. O, to może mi chociaż pożegnanie nie zepsuje. Kreks. Okej. Ręczny. Dobra. Yy, zapominam, że jak ma Kreks z Z W, yy, to że nagrywamy w ogóle. Yy, ale cóż, może poruszę temat American Truck, póki Kreksa nie ma yy, i nie będzie wymyślać tematów. American Truck to bardzo fajna gra, chociaż yy, nie, nie ukrywajmy, ja do aniołków drogowych nie należę. Ja sobie lubię tam czasami przekroczyć prędkość, poczucie jak w wolnej Amerykańce, nie? Ale kiedyś to była Ameryka inna. Tak. Yy, jak sobie czytam w historii albo oglądam starszych youtuberów, to... Mm, yy, I zapraszam do takiego youtubera jak Rafał Zuzaniuk. Yy, on pokazuje realną pracę w amerykańskiego kierowcy yy, ciężarówki. Więc yy, mi się yy, jego kanał bardzo podoba. I chętnie bym kiedyś z nim coś nagrał, ale nie ukrywajmy się, ja i przy mojej liczbie subów to niezbyt możliwe, ale warto wierzyć, marzenia się spełniają. Czasami. Ja sobie y, tego jakoś mm, powiem tak, y, nie, wiem, że to się raczej nie stanie w najbliższej, y, w najbliższym czasie, ale może w dalekiej przyszłości, jak z Kreksem będziemy tak nagrywać, jak nagrywamy, jak będziemy coraz lepiej to robić i będziemy coraz bardziej epiccy w tym, co robimy.
Ale ja tu mądre słowa powiedziałem. Jak zaraz Kreksowi powiem, to nie uwierzę. Kreks? Kreks?
<clears throat>
Halo, Kreks?
Aha.
Yy, powiedziałem coś mądrego. Zapisz ten odcinek do dobrych.
Mhm.
Poczułem się jak poeta.
Bonus za pierwszą wygraną dnia dostępny za dziewiętnaście sekund, pięćdziesiąt pięć minut i dwadzieścia godzin.
Aha. <laughs> Fajnie. Dobra. Ja sobie dziś scenę dalej, chociaż zaraz koniec odcinka. O, tak.
A zagrasz ze mną?
O, ale epickie.
Li. Krak.
Mi się podoba.
Krak, krak, krak.
American Truck. Yy, Kreks, wymyśl jeszcze krótki temat na koniec.
E, mam tylko długie.
Aha, to nie, to zostawimy na następny odcinek.
To kończę odcinek. Do widzenia.
Nie, jeszcze mamy minutę niecałą.
Cześć.
Więc y, gadaj o czymkolwiek. O, bardzo ładna obora. Y, zardzewiałe dachy, przepiękne. Y, albo w sumie, czy to ma sens przedłużać na siłę?
Nie, nie ma.
Nie, nie ma. Więc tak, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.